Wiesz, że dostałem telefon, że nasze pole groszkowe już jest skoszone. Jedziemy na poszukiwania?
Bardzo dobra informacja, ale może lepiej na grzyby?
No to tym razem pojedziemy na poszukiwania, a później na grzyby. OdkrywcaHistorii, sklep z wykrywaczami metali oraz rodzinka detektorystów kropka p l zapraszają na film. Znalazłaś coś? Co masz? Jest piękny guzik.
Mój pierwszy sygnał.
No, widzisz, a ja gamoń zapomniałem podładować cewki.
To ty jedź, Gamoniu, a ja będę tutaj kopała te dobre sygnały.
Jak człowiek nie ma w głowie, żeby sprawdzić, czy naładowany wykrywacz, to ma w kilometrach, bo musi wrócić do domu, żeby podładować cewkę i dalej prowadzić poszukiwania.
Sygnał bardzo ciekawy. Zaraz podkopiemy, zobaczymy, co tam jest. Będzie mi trudno, bo jeszcze tak nie kopałam. Jedną ręką nagrywać, a drugą kopać. Chodź tu mój. O. Zobaczcie, już zeszłam sobie z górki, a na dołku taka oto rzeczka. A koło tej rzeczki kopałam dołeczek i jest moniaczek. Postanowiłam, że nie będę wam nagrywać jak kopię, bo to jest bez sensu. Nie mogę sobie poradzić jedną ręką. I tymczasem jeden fenik, ale wam nie powiem z którego roku, bo ta moneta jest troszkę zjechana i nie widzę, musiałabym ją sobie przysunąć i obczyścić. A tymczasem ameliniowa łyżeczka, albo bardziej łyżeczka. Pewnie jakiś gospodarz na polu wcześniej kupił sobie kawę albo herbatę. Chociaż to byłby głupi pomysł, bo przeważnie się piło herbatę i kawę z termosu, a łyżeczka do czego tu na tym polu? Przy tej rzeczce. Wracając do tematu tej łyżeczki. Chyba mam życiową rozkminę, no bo przecież jakby baba chłopu przywiozła na pole obiad, zupę, to przecież by mu przywiozła łyżkę, a nie łyżeczkę, prawda? Więc teraz pytanie, co ta łyżeczka tutaj robiła? Taka życiowa rozkmina. No i wyrzuciłam z dołeczka razem z piaseczkiem. Zaraz wam pokażę. Krągłość. A cóż to za krągłość? Guziczek. Z tej strony jest czysty, a z drugiej pewnie jakieś ma napisy producenta. No to już jest drugi guziczek dzisiaj. Za dużo tych sygnałów nie ma, dlatego się nie włączam, jak znajduję jakieś śmieci, tylko jak jest coś godnego uwagi. Także lecę dalej. Może zanim Krzysiek przyjedzie, to wykopię coś fajnego, żeby móc się pochwalić.
No i taka ciekawostka. Wiechę stal. Takie oto coś fajne, fajne. Ale poczekam na Krzyśka, może mi powie coś więcej na ten temat będzie. Może on będzie wiedział. Tak z jednej, tak z drugiej, tu czyste. Ma taką dziurkę.
Przeglądam Eweliny znajdkę, natomiast nic mi ta nazwa nie mówi. Nie jestem w stanie nawet sobie przetłumaczyć tej nazwy. Będę musiał w translator wrzucić i wtedy będę e, oto mądrzejszy, co to jest. Na tą chwilę nie za bardzo. Na tą chwilę wiem, że zmieniłem cewkę. Wsunąłem sobie nową cewkę naładowaną, ale co z tego, jak też się rozładowały słuchawki, muszę chodzić na głośniku zewnętrznym. Coś, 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 coś.
Dzisiaj się nie przygotowaliśmy.
Pole,
Rozładowała się cewka, rozładował się y, akumulator do kamery, rozładowały się słuchawki.
pole ciekawe, dużo znajdek, a coś tu u nas dzisiaj nie tak.
Bo dzisiaj wszystkie sprzęty są w szoku, że przyjechaliśmy <laughs> na pole.
Chyba tak. A ja podchodząc do Eweliny, zobaczcie, znalazłem takie sreberko. Wygląda na siekańca, ale natomiast ono jest pewnie przełamane pługiem. Nie widzę dokładnie, co to jest, ale wiem, że stare. Wiem, że jakby było całe, to na pewno by cieszyło oko i radowałoby duszę.
I tak raduje.
No i tak raduje, nie? Jak najbardziej. Natomiast szkoda, że nie całe. Ale tak to jest na polu. Pług pewnie trafił tą monetę. A ty co trafiłaś?
A co byś chciał?
No, złotą monetę.
To daj mi chwilę.
<laughs> Dobra. Zobaczcie Eweliny znajdkę. Piękny, duży guzik z brązu arsenowego. Ostatnio ciężko taki trafić. A drugi jej sygnał z tego samego dołka to... To, to, to. Ja wiem, co to jest. Wiesz, co to jest?
Nie, zapinka jakaś spinka.
Zapinka od butelki browarnianej.
Serio?
No i to jest przełom osiemnastego dziewiętnastego wieku, także e, ciekawy element związany z browarnictwem.
I z jednego dołka.
Z jednego dołka. Masz, oddaję ci to.
Dzięki, dzięki.
Proszę. I następne sygnały odkryły ciekawe znajdki. Tym razem
To już mój trzeci dzisiaj guziczek.
guzik.
Trzeci? Trzeci, dobrze mówię.
No i
To z tego dołeczka, a z tego dołeczka mam e, naparstek, naparsteczek.
naparstek.
Nie mam tego szczoteczki, żeby to wyczyścić.
Naparstok. Ale mieliśmy nosa, co? Żeby tu przyjechać.
No, ale tu akurat jest bardzo dużo cegieł i bardzo dużo żelastwa, więc trzeba kopać wszystko.
No, stał dworek, no to i jest dużo żelastwa.
W tym dołku był guzik, w tym był naparsteczek. No i razem z naparsteczkiem kolejny guziczek, który to już dzisiaj, już bo przestanę liczyć. Guzik. Czysty, czysty.
Ty się tam nie chwal, tylko chodź zobacz, co ja mam.
A ty masz się czym chwalić?
No,
Bo nie wiem, czy mi się opłaca iść.
no na pewno się opłaca. Podejmiemy razem ten sygnał. Znaczy ja go podjąłem już, tylko nie wiem, co to dokładnie jest.
Moneta zgięta?
Czy guzik? Kolejny guzik.
Kurde, guzikowe pole.
No, guzikowe pole. Są guziki.
Twój pierwszy dzisiaj?
Guzik tak.
No mój chyba, nie wiem, czwarty?
No jak ja taki gamoń musiałem jechać po cewkę, a ty już tu dłużej chodzisz.
Nieważne.
Idziemy, idziemy, idziemy. Do Eweliny dochodzimy.
Tak jak mówiłam, że chyba już przestałam liczyć i już zgubiłam rachubę. Kolejny guziczek, a tymczasem taki piękny.
Guziczek. Ładny, zdobiony.
Zrobiony. I jeszcze nawet łóżko ma.
Tu coś jest, tu coś jest. Tutaj jest, tutaj. Ale co to jest tutaj? O, patrzcie, patrzcie. No nie, no, guzikowa plaga. A co mamy w tej bryłeczce? Wykopanej ziemi. No a jak? No a jak? Guzik. <laughs> Dobre, dobre. A tam Ewelina ma sygnał i zaraz podejdziemy, co u niej. Zobaczyć.
Już się chciałam z roboty zwalniać, bo myślałam, że to kolejny guzik.
<laughs> A to moneta.
Moneta, ale
Sfatygowana, z żarta, zobaczcie.
chociaż jakbym ją podczyściła, to jeszcze może byśmy coś wyłuskali, jakieś informacje. Ale niestety nie mam pędzelka.
Na czyszczenie przyjdzie czas w domu.
Zostawię to sobie właśnie do domku.
Zobaczcie, zrobiliśmy zbliżenie tej monetki, którą znalazła Ewelina. Tutaj merdam. Merdam i co tutaj jest? Co jest? Jeden fening widać. tysiąc osiemset, ale który?
Dwudziesty któryś, ale też nie widzę dalej.
dwudziesty. No i oczywiście kolejny guzik. Aż do znudzenia, co?
No, nawet koloru moich rękawiczek.
Proszę bardzo. Ale monetek coś nie widać.
Gdzieś jest tutaj. A, zobaczcie, coś malutkiego. A myślałem, że to jakiś solidek, a to kolejny mały guziczek. Jest tych guzików tu sporo. A teraz biegniemy do Eweliny, bo krzyczy, że ma sreberko. Aż ciekawy jestem, co to jest. Mina twoja i uśmiech bezcenny. A co to może być? Czy to sreberko, czy to nie?
To jest sreberko.
Jest.
Jest. Monetka leżała na wierzchu.
Ale to cienka blaszka jest srebrna.
No.
Nie będę tego aż tak przecierał, bo nie wiemy, co to jest, żeby nie zniszczyć, ale wierzę ci na słowo. Nawet o, widać rant.
No.
Rant srebrny.
Poczekaj jeszcze ci.
Więc to ja śmignę do tego, do samochodu po szczotkę i zobaczymy, co to jest, bo ciekawy jestem.
Ja też coś tu widzę. Jakąś trójkę.
A to dudek może być.
Hmm.
Trzy grosze pruskie. Ale zaraz idę po szczotę i się dowiemy.
Leć. Leć. I picie mi przynieś.
Gnam do samochodu, ale pokażę wam po tych ulewach, które wszędzie przeszły przez całą Polskę, u was pewnie też. Rzut na okiem na zboże. Jeszcze chwilka i będziecie kłosy młócone. Ja też wziąłem łyka cisowianki. Jest i picie dla Eweliny, ona lubi bardziej słodkie napoje, a ja lubię bardziej niegazowane klimaty. Gazowane? Ale to wieczorem zawsze gazowane. Proszę.
Nie, nie, jesteś nieoceniony.
A czyś teraz zobaczymy, co to jest.
Czekaj. Poczekaj, panie.
Ty może tam coś mocniejszego sobie dolałaś, co?
Zawsze na wycieczkę biorę.
O, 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 o.
Jadym.
Jadem. Jak jadym, to jadym. Czyszczone, czyszczone i słabo doczyszczone. Trzeba to jakiś preparat wrzucić. O ile on pozwoli na oczyszczenie tej blaszki, bo jest niestety to sreberko mocno zniszczone.
Nieważne. Sreberko to sreberko, moneta to moneta.
Trzy monety, garść guzików.
No właśnie.
W tej bryłce jest sygnał. Obstawiajcie, co tutaj może być, bo ja jeszcze nie wiem.
Drut.
No ale jedziemy. Tu nie ma. Tu jest.
Tu jest. Coś pod palcem masz? O.
Szmelc.
Szmelc. A to mogłeś pokazać ten szmelc.
A myślałem, że moneta. E, nie ma co pokazywać.
A tak właśnie wygląda ten jegomość szmelc.
Spod cewki wydobywa się kolejny dźwięk. Wyrzuciłem bryłkę ziemi na zewnątrz. No i co jest? No i jest kolejny guzik.
Tam dołki kopie Cystow, a ja z mojego dołeczka wyciągnęłam monetę z okresu P R L. Jest to, jest to pięćdziesiąt groszy. A z którego roku? tysiąc dziewięćset, ale nie widzę którego. Także tak, idziemy zobaczyć, co łun tam ma.
Gdzieś jest tutaj. Tutaj jest tej bryłce. A, jest tutaj. Zobaczcie, co to jest. Co to jest, co to jest.
Guzik.
E, tam, nie bawię się tak.
Guzik?
No, ale dzisiaj tutaj na tym polu przeważają guziki, naprawdę e, dawno tak nie było, nie?
<laughs> No bo co my tu innego możemy znaleźć?
To, że po prostu co drugi sygnał to guzik, nie? Oczywiście monet jest dużo mniej, ale to nieważne. E, wspominałem wam, w jakim jesteśmy miejscu, wiem, na co mogliśmy liczyć. Szkoda, że nasz czas poszukiwań już się kończy, ale to nie koniec jeszcze filmu, bo jeszcze wybieramy się na grzyby.
Ale spójrz, bardzo dawno już nie znalazłam takiej monety.
No, czterdziesty dziewiąty, tysiąc dziewięćset czterdziesty dziewiąty.
O, widzisz, ty lepiej widzisz, bo ja nie widziała.
Nie, no bo ja znam te monety, widzę z daleka, ale to tylko tyle, że y, te monety są mi znane nie od dziś.
No pewnie, że nie. Kiedyś też ci były znane.
Też, też. Ale nie robiłem zakupy y, tymi monetami. Niestety nie jestem ten rocznik, troszkę późniejszy. Już nie było w, w obiegu tych monet, jak ja chodziłem na zakupy. O, jako chłopiec, który dorastał.
Amen.
Koniec poszukiwań. Pakujemy się do auta i jedziemy w stronę domu. Przebrać się i...
Zimno.
No zimno. Jest, jest środek zimy, lata, no to jest i zimno.
Jest lato i środek lata jest zimno. No tak, normalne.
No. Nie ma co narzekać. Najważniejsze, żeby być zdrowym. Pal samochód i jedziemy.
A jak chciałeś go nazwać? Pal samochód? Pal dziada.
To nie dziad.
Jedziemy.
To Toyota. I jedziemy. Zobaczcie, jak zalało u nas. Ła. Ła.
Umyję się pod spodem.
Udało nam się zwinąć z pola przed deszczem. Planowali opady, ale udało nam się, udało nam się.
Ale i tak mnie to zaskoczyło.
Zasko- a zaskoczyło nas, jak zawsze co roku ten drogowców zima, tak?
Tak. Ale zdążyliśmy zejść z pola.
To najważniejsze. No i wjeżdżamy już do
Naszego królestwa.
królestwa sklepu Odkrywca Historii. Pamiętajcie, jeżeli byście chcieli zakupić jakiś detektor albo zasięgnąć jakieś porady, to oczywiście śmiało wbijajcie, dzwońcie lub piszcie do nas.
No tak jak Ewelina mówi. A zobaczcie, co odwaliliśmy przez te nasze wojaże. Gdzieś nam się te powypinały plastiki. Trzeba będzie to jakoś zespawać, żeby czasami nie zgubić po drodze. No ale i tak się czasami zdarza. Deszcz przestał padać, przebieramy się i jedziemy do lasu na grzyby. I przykucnąłem, bo są pierwsze ładne grzybki. Jest jeden i jest drugi. Chwila chodzenia, już jest kilka grzybków, ale tutaj już mamy kolejnego. O, tu, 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 tutaj się ukrywał nam pod, pod tymi liściami, ale wypatrzyłem go. Śliczny, śliczny, malowany. Ewelina ma coś dużego, idziemy zobaczyć. Ty to masz oko, a zobaczcie, ale piękny, co?
I tu jeszcze taki bejbuszek.
Bejbuszek malutki, za chwilę go pokażę, tylko nacieszymy się, nacieszymy oko tym grzybem. I już pokazuję wam tego bejbuszka malutkiego. Patrzcie, jaki malutki. Heh, nieźle. A tutaj ładnie się wrósł grzybek w drzewo. A koło niego zobaczcie, ile jest kolejnych grzybów. Tutaj stare już zleżałe parę dni po tych deszczach, to je, które padały ostatnio.
Szlak trochę.
Szlak trafił. Pewnie dużo robaczych będzie, nie? A ty z tą biedrą, z biedrą, ty mówię, tą z reklamówką, jak z tej reklamy z Biedry.
No, ważą po mnie te.
O, tu jaki jest, zobacz, tego nie widziałem.
Ale patrz, zobacz, chory.
O, zobaczcie. Malutki. No i kolejne trzy, jeden, drugi i jest i trzeci.
Teraz to chyba będziemy na czworaka chodzić, co?
No, więcej widać. Jest jeden i jest i drugi. I chwileczka, bo pod krzaczkiem jest i trzeci.
Też go widzę. Ale komary gryzą!
Także nie jest źle. Jednak ludzie prawdę w internecie mówili, że jest wysyp grzybów. I następne się ujawniły, zobaczcie. Jeden i drugi. A tutaj jest większy, ale już robaczy, cały mokry. I oczywiście muszą być straty, bo zgubiłem nóż. Obszukałem te miejsce, gdzie byłem ostatnio, gdzie podcinałem grzybki, żeby sprawdzić, czy nie są robacze. Myślałem, że tam zostawiłem nóż. Niestety go tam nie ma.
Kogoś tu nieźle pokręciło.
Nie kogoś, tylko co? Tego grzybka, zobaczcie. Ale dosyć ciekawie wygląda, zaintrygowało mnie to. Ale po prostu tak rośnie, nie? Ciekawe, czy z żarty?
Z żarty czy nie?
Przez ślimaki na pewno, ale czy przez, przez robaki, to nie wiem. Ale zaraz się przekonamy. Zobacz, jaki kolos. Ła.
Cieszę się jak nic. Zajrzyjmy pod ten krzaczek, bo ten jegomość się nam tutaj ładnie ukrył. Zobaczcie, ale, ale robacz, o, o, a tak ładnie wyglądał.
Ale... Oe! Spóźniliśmy się.
Ewelina wytargała takiego maluszka, ale to nic, ktoś tutaj wycinał większego, ale zostawił jeszcze rodzinę, bo jest o, tutaj kolejny i jeszcze taki oby, kolejny bejbuszek na naszej wyprawie, taki maleńki, maleńki, zobaczcie, o, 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 o.
Olbrzymotne.
Ewelina tam dobija do mnie. Zgubiliśmy się w lesie, trochę śmieszna sytuacja, bo widzieliśmy się, rozmawialiśmy, a nagle gdzieś się zakręciliśmy i każdy poszedł w swoją stronę. No ale jak to w lesie, łatwo jest się zgubić, natomiast pokrzyczelim, pomruczelim i się znaleźliśmy. Idziemy do auta i wracamy do domu. U mnie nie za wiele grzybków, ale to mniej istotne. Ewelina tam w reklamówce,
Dla kogo nieistotne? Dla mnie bardzo istotne, po to przyjechaliśmy.
no, no ale nie tylko, no tak jak wcześniej wspomniałem, porobić też kroki, powdychać świeżego powietrza, dać, dać się połoić komarom po tyłku, no bo tak to jest.
I żeby nas komary pożarły.
Patrzcie, takie naciągane pół wiaderka.
No, naciągane.
Cofaj, cofaj! Cofaj, cofaj! Cofaj, cofaj, cofaj! A, jedynka rura i gaz.
Komary zasrane.
My już dotarliśmy do domku. Ewelinka poszła się wykąpać, żeby się odkleszczyć, bo gdzieś tam wypatrzyła na ubraniach, że uczepił się jej kleszcz. Przegląda swoje ciało, czy nie ma więcej ich. No, takie uroki spaceru w lesie. Niestety, my żyjemy w takim środowisku, gdzie otaczają nas lasy, jeziora, gdzie pełno jest trawy, gdzie te kleszcze są, ale też są i u nas w ogrodzie, bo nasz pies przynosi do domu. Także bezpieczeństwo to podstawa. Jak, jest, jak są miejsca, gdzie są kleszcze, wystarczy się przejrzeć, wykąpać, opłukać i wszystko jest git. Generalnie, jak widzieliście, dzisiejszy dzień to było poszukiwania, poszukiwania udane, można tak powiedzieć, grzybobranie mniej udane, ale kroki odhaczone i to jest wszystkim najważniejsze. Tymczasem będę kończył. Wybieramy się do nas na plażę, bo są obchody Dni Susza, są koncerty. Pójdziemy sobie trochę odpocząć i porozmawiać ze znajomymi. Przyjechała do nas też rodzina, także wieczór mamy wypełniony. Trzymajcie się, do zobaczenia, do następnego. OdkrywcaHistorii to sklep, który prowadzi sprzedaż wykrywaczy metali, cewek, propointerów, jak również magnesów neodymowych. Prowadzimy sklep internetowy w w w kropka odkrywca historii kropka com, jak również sklep stacjonarny w miejscowości Susz.
Prowadzimy również sprzedaż ratalną, raty zero procent paju. Pozdrawia Was obsługa sklepu Krzysiu.
I Ewelinka.